Taki Red Devil albo coś w tym rodzaju. Ale po położeniu lakieru myślę, że on nabierze swoich barw takich specyficznych. Zresztą po każdym położeniu lakieru wszystko nabiera jakby takiego drugiego życia i jest zupełnie inaczej, jak jest surowe drewienko. Tu boki wyszlifowane, wszystko. Zostawiłem tutaj niektóre miejsca z boku, bo mają charakterystyczne miejsca po kornikach. I to nawet dużych kornikach. I powiem Wam, że to jest bardzo ciekawe, bo lubię takie naturalność w drewnie, niedużo, żeby tego skroić, a pokazać komuś, że jednak coś z tym drewienkiem się działo. Drewno jesionowe, bardzo